Nieruchomości bez ściemy. Dzień dobry, serdecznie wszystkich witam i mam nadzieję, że dzisiejszy sztosowy temat, historia jednej transakcji, pomoże Państwu zobrazować po troszkę pracę pośrednika, agenta nieruchomości. Bo można przecież sprzedać coś w tydzień, w dzień, w miesiąc, w rok. Dlaczego pewne rzeczy się tak wydłużają? Co sprawia najwięcej trudności? Mam nadzieję, że historia mojej jednej transakcji Państwa zaciekawi. Bardzo chciałabym podziękować wszystkim moim subskrybentom, bo bez Was nie mogłabym tak naprawdę się rozwijać, ale w dalszym ciągu proszę, bo możecie mnie w ten sposób wesprzeć na Patronite Anna Strzelczyk. Dziękuję za każdą wpłatę. Ania, gdybym ja miała tą transakcję sobie sama poprowadzić, odpuściłabym już dawno. Dla mnie gra nie warta świeczki. To cytat jednej z osób, która była w gronie sprzedających. Pani Aniu, chapeau bas, cieszę się, że mogłam, że mogłyśmy z Panią współpracować, że tak to wszystko ładnie Pani dopięła i nam też pomogła chronologicznie ustalić kto, po kim i co. To są słowa pań z Urzędu Skarbowego. Bardzo dziękuję i cieszę się, że moja determinacja sprawia, że gdy macie ciężkie tematy, a ja się zajmuję takimi ciężkimi tematami, trudnymi sprawami, to właśnie przychodzicie do mnie. Dzisiaj historia jednej transakcji. Dlaczego ona jest taka wyjątkowa? To przecież sprzedaż zwykłego domu, sprzedaż zabudowanej działki budowlanej w mieście. Przecież nie powinno być problemów. O tej historii i chęci sprzedaży nieruchomości słyszałam już w kwietniu ubiegłego roku. Strona sprzedająca zapytała mnie, czy w momencie jak przekazała dokumenty do adwokata, który miał uregulować stan prawny w sądzie, zajmę się sprzedażą. Pewnie, że się zajmę. Co to? Pestka, prawda? <laughs> Trzeba dobrze zrobić marketing, opisać ładnie dom, zrobić ładne, doskonałe zdjęcia, filmy, prezentacje. No i nabywca na pewno się znajdzie, bo to dom w centrum, przy jednej z głównych ulic. Więc ja nie miałam wątpliwości, że to będzie prosta sprawa. Jakże się pomyliłam. Niestety okazało się, że adwokat Zrobił adwokaturę, ale nie miał ku temu wykształcenia. Zrobił się wielki szum, przez jakiś czas go nie było i utknęły dokumenty. W momencie, kiedy żeśmy próbowały odzyskać te dokumenty, okazało się, że one niestety w niczym nie przypominają oryginałów, bo pan mecenas wystąpił na przykład do sądu na jakiejś kopii o wydanie prawomocnego postanowienia spadkowego. Wiadomym jest, że to jest nie do uzyskania. Trzeba było jakby procedurę zacząć od początku. Oczywiście pomogła mi w tym pani notariusz, do której się zwróciłam i zaczęłyśmy chronologicznie wypisywać, kto pierwszy został właścicielem, jak potem rodziła się historia tego domu, czyli jak urodził się syn, córka, druga córka, e, kto umarł, kiedy umarł, kto się narodził, kto po kim co dziedziczy. I wyobraźcie sobie Państwo taką, e, takie drzewo genealogiczne, gdzie jest babcia, dziadek, mają trójkę dzieci i w międzyczasie umiera dziadek w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Postanowienie po nim zostało wydane w dziewięćdziesiątym czwartym i chwała, że było, bo odnalazłam je w archiwum sądowym. Potem umarł syn, po którym dziedziczyła jego żona. Potem umarła jedna z córek. Męża już nie miała, w związku z czym dzieci dziedziczyły, dziecko dziedziczyło jedno. Potem e, umarła żona tego syna i po niej dziedziczył brat. Także to było zawiłe. Umarła następna córka, która już nie miała męża, bo też umarł, więc zostawiła dwie spadkobierczynie. Łącznie było czterech. Z całego oczywiście e, domu. W momencie, kiedy zaczęłyśmy z panią mecenas to wszystko chronologicznie rozpisywać, okazało się, że brat po swojej siostrze, a ona po swoim mężu, który dziedziczył po swoim ojcu, potem po matce, która również umarła w dwa tysiące szesnastym, swoje części. Ale w międzyczasie, słuchajcie, doszło do czegoś takiego jak e, akty zgonów, e, które trzeba było w jakiś sposób uregulować oczywiście spadek, więc na to każda ze spadkobierczyń miała sześć miesięcy, żeby zrobić to u notariusza postanowienie dziedziczenia.
i złożyć odpowiednie deklaracje do Urzędu Skarbowego S D Z dwa. Oczywiście wszyscy to zrobili, natomiast cały czas w księdze wieczystej w dziale drugim widniał dziadek. Dziadek, który umarł jako pierwszy w dziewięćdziesiątym drugim roku. Cały czas widniała adnotacja, że jest nieuregulowany stan prawny po Andrzeju. Po Annie już tak. Czyli oczywiście to są zbieżności imion, tak mi jest łatwiej. Po Annie było prosto, bo zostawiła testament, ale też już były tylko dwie córki. W związku z czym było to łatwiejsze. Po Andrzeju niestety nie, ponieważ utknęły dokumenty w komuś w którymś momencie, po, no dla spadkobierczyń był to wujek. Um, Utknęły, bo pomimo tego, że brat po swojej siostrze, która dziedziczyła po swoim mężu, zrobił postanowienie spadkowe, więc chwała jemu, że taki dokument dał i był gotów współpracować ze mną, tak? I nie ukrywam, była to fajna transakcja z racji tego, że wszystkie strony współpracowały. Oczywiście był moment, kiedy już słyszałam, ostatni dokument załatwiam, nie mam zamiaru więcej latać. Słuchajcie, tego było naprawdę sporo. Było ileś aktów zgonu, ileś aktów małżeństwa, ileś aktów urodzin. To wszystko trzeba było skumulować, to wszystko trzeba było zamówić. Oczywiście współpracowałam głównie z jedną osobą, potem weszła druga, ale zaraz opowiem dlaczego. To wszystko trzeba było wyciągać z urzędów skarbowych. Całe szczęście, że to było w jednym mieście, tylko jeden z tych spadkobierców mieszkał gdzieś indziej, ale on tą swoją część załatwił, więc tylko ze względu na łatwą naszą współpracę można było te dokumenty skompletować. I przyszedł moment, w którym okazało się, że jedna ze spadkobierczyń po swojej mamie zrobiła postępowanie spadkowe w latach dwa pięć, ale nie uwzględniła części swojego wujka, którą dziedziczyła jej mama. Oprócz tego, że wujek że tak powiem, swoją część zostawił, to jeszcze wujek dziedziczył również po swoim ojcu, tak? Czyli to, że zostało zeznanie spadkowe złożone prawidłowo, niestety trzeba było je jakby anulować. I tutaj wchodził w grę inny urząd skarbowy w innym zupełnie mieście, ale na szczęście naprawdę urzędnicy między sobą i ze mną doskonale współpracowali. Wezwanialiśmy nawzajem, żeby dopytywać o szczegóły. Nawet potem się włączyła jeszcze jedna pani z Urzędu Skarbowego, która obsługiwała inną spadkobierczynię, żeby to chronologicznie ustalić, na jakim dokumencie, więc ja byłam w takiej wiedzy w danym momencie, że wszystko jakby pamiętałam z głowy <laughs> i byłam w stanie im to yy, przedstawiać. Niestety, jedynym zagrożeniem dla nas było to, że to trwało, bo żeby jedną decyzję anulować, to musi, że tak powiem, przyjść do tej osoby, ona musi ją odesłać, podpisać, musi się uprawomocnić, jest na to potrzebny następny czas, potem należy wszcząć następne postępowanie, tak? Znowu odebrać, tryb y, urzędowy zachować, więc nic nie można było zrobić jakby na już, albo przynajmniej w okresie jednego miesiąca. Dla mnie o tyle była sprawa trudna, ponieważ osoba, która podpisała oświadczenie i umowę przedwstępną, była świadoma, bo to zostało zapisane w umowie przedwstępnej notarialnie, że do końca roku jakby transakcja się rozwiąże. Nikt z nas na tamten moment nie, nie myślał nawet, że jeszcze dojdą jakieś inne sprawy, które mogłyby zakłócać porządek tej transakcji. Sprawa z Urzędem Skarbowym toczyła się. W międzyczasie okazało się, że dział trzeci jest zajęty przez mm, Polską Spółkę Gazownictwa, która wysyłała w którymś momencie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku do, nazwijmy ich Anna i Andrzej, pisma zawiadamiające o swoim postępowaniu, że chcieli wejść na teren działki, domu, żeby z skrawkiem ziemi należących do, do tych państwa położyć gazociąg.
Oczywiście było to niemożliwe, oni wysyłali pisma do nieżyjących już osób, więc nawet jeśli ktoś mieszkał w tym domu, to fizycznie nie był w stanie odebrać tych pism. W związku z czym nadano klauzulę administracyjną i Urząd Miasta, prezydent miasta e, zatwierdził zgodę. Ale nie została ta zgoda wpisana w dziale trzecim jako obciążenie przesyłu gazociągu na zasadzie służebności, a zajęcia części ziemi, gruntu. Co prawda w ułamkowej wielkości tam trzydziestu siedmiu metrów, ale bank, który miał finalizować transakcję osoby kupującej, niestety się do tego przyczepił. Oczywiście znowu zaczęliśmy składać wyjaśnienia, pisma. Dobrze, że strona sprzedająca te wszystkie jakby koperty, pisma zbierała i na tej podstawie również chronologicznie trzeba było dojść do początku nitki. Okazało się, że bank dał takie przyzwolenie i można było tą transakcję jakby dalej poprowadzić. Utknęliśmy, bo nie mieliśmy informacji potwierdzającej z Urzędu Skarbowego, że jakiś tryb został nadany. Było to wszystko jakby na początku drogi. Wiadomym było, że nie dojdzie ten, ten deadline, końcowa data umowy przedwstępnej do skutku, a wszyscy wiemy z poprzednich moich też nagrań, że umowa przedwstępna tak naprawdę rodzi skutki dopiero od następnego dnia upływającego umowy przedwstępnej. Ona trwa jeszcze rok. Tutaj akurat strony były naprawdę zgodne. Jedne i czterech spadkobierców i osoba kupująca zgodziły się, aby poczekać. Już wiedziałam w styczniu, na początku roku tego, że nie będzie to tak szybko, że jedynym możliwym terminem zakończenia naszej umowy jest styczeń. Ale znowu okazało się, że coś tam błędnie ktoś zapisał, trzeba było jakby z powrotem to wszystko odkręcić, przepisać, podpisać. Spadkobierczynie nie mieszkały w jednym mieście, więc trzeba było to logicznie w jakiś sposób zastosować. Oczywiście ja się do tego zaangażowałam bardzo chętnie, bo y, idąc już tym moim tropem myślenia, tak daleko zaszłam, że po słowach Ania, ja bym nie dała rady, gdyby nie ty, bym to zostawiła. Mąż od jednej ze spadkobierczyń powiedział do swojego kolegi: chłopie, jeśli ty chcesz sprzedać dom bez pośrednika, ja nie miałbym odwagi.
Nawet nie wiesz, ile problemów może się naplątać i z tego zrobić coś, z czego nie da się tak po prostu wyjść. Trzeba mądrej głowy do tego, aby to wszystko odplątać, posegregować i doprowadzić do finału. Mnie się to udało. Ale był jeszcze w międzyczasie inny problem. Dział czwarty. Dział czwarty był zajęty przez Skarb Państwa na kwotę hipoteki cztery pięćdziesiąt. I co teraz? Oczywiście e, nikt z nas e, nie gromadzi dokumentów, przynajmniej te spadkobierczynie nie dokoptowały się do żadnego e, takiego dokumentu, który mógłby świadczyć, że kiedyś przez prezydium miasta wzięta pożyczka na budowę domu została spłacona. Mieliśmy tylko informację w archiwum ksiąg wieczystych, że coś takiego było, że hipoteka została spłacona, natomiast na pewno zostały jeszcze jakieś odsetki, stąd to zadłużenie ciągle wisiało. Oczywiście y, y, trzeba zwrócić się do odpowiedniego miejsca. To jest takie Ministerstwo Sprawiedliwości albo Bank Gospodarstwa Krajowego, gdzie na specjalnym wniosku oczywiście trzeba było go opłacić, żeby i spłacić tą hipotekę w takiej kwocie, żeby móc otrzymać specjalne zaświadczenie o spłacie tej hipoteki, żeby z nią znowu zawnioskować i opłacić w księdze wieczystej wniosek o wykreślenie tego działu czwartego. Także każdy dział miał coś, z czym trzeba było sobie poradzić. I to nie były takie proste sprawy, bo uwierzcie mi, że do końca yy, transakcji, pomimo tego, że wszystkie postanowienia były, odzyskaliśmy dokumenty, złożyliśmy odpowiednie zeznania podatkowe, urzędy skarbowe wysłały odpowiednio stosowne pisma, nadano temu tryb oczywiście pilny. Potem trzeba było jeszcze do takiego urzędu zawnioskować o wydanie zaświadczeń z tytułu spadków i darowizn, czy się podatek od spadku należy, czy nie. W większości się nie należał z racji pierwszej linii, natomiast była jedna osoba, która musiała zapłacić podatek, nawet nie po wujku, ale po swojej mamie, ponieważ po mamie zgłosiła inne rzeczy niż udział w tym domu, który wynikał z udziału po swoim bracie. I tu urząd oczywiście znowu decyzją wysłał informację o tym, ile trzeba zapłacić tego podatku. To zostało opłacone, oczywiście w, też w szybkim tempie, przedłożone przed Urzędem Skarbowym potwierdzenie tej opłaty. Z automatu oni znowu musieli dać taką specjalną decyzję, że to zostało opłacone w sposób prawidłowy i dopiero potem trzeba było wystąpić o to zaświadczenie z tytułu spadków i darowizn.
I całość tej sytuacji była na tyle groźna, że mm, zbliżaliśmy się pomału do końca, u, do końca datą umowy kredytowej. I co wtedy? Kredyt został podpisany, miał na to sześćdziesiąt dni, strona kupująca, i już nam się sygnały czerwone paliły. Na szczęście, tak jak powiedziałam na wstępie, panie z Urzędu Skarbowego były na tyle zorganizowane i chętne do współpracy, że pomogły mi to w takim trybie, no jak należy, przejść. Pani notariusz również znalazła dla nas odpowiedni moment na to, żeby sfinalizować i przenieść własność na stronę kupującą po wszystkich tych akcjach. Zdążyliśmy i to naprawdę zdążyliśmy w ostatnich dniach. Kredyt był wypłacony również szybko, ale wyobraźcie sobie, że z całej tej historii nawet panie z urzędu do mnie dzwoniły, czy aby dobrze to wszystko zostało zapisane w udziałach. Bo te udziały były jakieś tam. Jedni spadkobiercy mieli dziesięć, trzydzieści, inni dwieście z pięćset dwunastych części. Co z czego wynikało, to Urząd Skarbowy razem ze mną siedzieli, siedzieliśmy, oczywiście ja pisałam stosowne oświadczenia wyjaśniające, dlaczego, dlaczego taka cena domu, dlaczego tak, a nie inaczej, skąd się wzięły takie ułamki, z jakiej, z jakiej osoby pewne rzeczy wynikały. Oczywiście panie w urzędzie były tego świadome, natomiast nasza współpraca i praca z panią notariusz pozwoliła mi i nam dojść jakby do tego szybciej, zyskując na tym czas oczywiście, tak? Bo ja sobie nie wyobrażam, gdyby to miało iść naprawdę tak, że sobie coś składam i czekam, to zakładam, że do dnia dzisiejszego pewnie nie byłoby finalizacji, kredyt by jakby nie został wypłacony, trzeba by było na nowo starać się od początku. Ale się udało. Jestem z tego powodu bardzo dumna. Ja wiem, że to jest bardzo zawiła kwestia, ale ona mam Państwu powiedzieć jedną rzecz, że sprzedaż gruntu z zabudowanym budynkiem, na którego jeszcze nie ma dokumentów budowy, nie ma dziennika, nie ma śladu po dokumentach, to są też inne rzeczy, które w obecnej chwili robię dla innej nieruchomości. To jest coś, z czym każdy musi się wiązać. Każdy musi o tym pomyśleć. Oczywiście, że są takie sytuacje, gdzie ktoś od kogoś kupił, wszystko jest, jest dziennik budowy, są rzuty. Teraz też mam taką transakcję następną, którą muszę przeanalizować. To jest tylko jedna trzecia dokumentacji, którą muszę przejść, przejrzeć, żeby zorientować się, czy wszystkie dokumenty są właściwe, że mają odpowiednie daty i tak dalej, i tak dalej.
Ale chcę Państwu powiedzieć, że czasami sprzedaż mieszkania również nie jest taka prosta, bo sami dobrze wiecie, że szczególnie trudne są spadki, darowizny, w międzyczasie ktoś się żeni, ktoś się rozwodzi, jak to wszystko ująć, żeby małżonek o tym nie wiedział i tak dalej. Ja bardzo chętnie spotkam się z każdym, kto ma jakąkolwiek podobną sytuację i nie wie, jak ten problem udźwignąć, ugryźć, co zrobić, gdzie się udać. Na szczęście moje doświadczenia z takich historii jak ta dzisiaj opowiedziana, yy, która skończyła się szczęśliwym finałem po długich miesiącach, świadczy tylko o tym, że pewne rzeczy dadzą się zrobić i nie wolno się tego bać. Może ktoś sobie pomyśleć, że jestem nawiedzona, że przyjmuję takie nieruchomości, ale być może właśnie jestem od tego. Zresztą ja zawsze Wam tłumaczyłam, że ja pracuję dla klienta z klientem i jest to dla mnie zaszczyt móc Wam, kolokwialnie mówiąc, ogarniać sprawy. Ja się czuję w tym dobrze. Nie mam problemów z odczytywaniem dokumentacji, nie mam problemów do tego, aby pojechać do archiwum państwowego czy do archiwum kopalnianego na przykład. Nie mam z tym problemów, żeby pójść do sądu, nie boję się takich instytucji, ponieważ wiem z doświadczenia, że to są tylko ludzie i oni chcą sprawy dokończyć, bo mają z tego jakiś też potem zasób finansów, tak? Jak się okazało przy tej transakcji, również na tym skorzystali, bo po latach okazało się, że nie wszystko zostało ujawnione czysto z niewiedzy. O tym, że jedna ze spadkobierczyń dostała karę za to, że nie złożyła w terminie, bo tam się spóźniła jeden dzień dosłownie i wszelkie czynne żale nie pomogły, musiała dość spory podatek zapłacić, też to uczyniła, aczkolwiek gdyby wtedy chciała podważyć to, a chciała, to jestem pewna, że do tej transakcji by nie doszło. Ponieważ zanim ona by wyjaśniła sprawy z Urzędem Skarbowym, zanim adwokat by napisał pismo, udowodnił pewne rzeczy, z czego co wynikało, to myślę, że nie skończyłoby się to dobrze. Natomiast e, szczęśliwy finał <laughs> nastąpił i ja się ogromnie z tego cieszę. I już mam w toku następną taką historię do opowiedzenia i właśnie trzecia mi się szykuje. Ale to są zupełnie inne historie.
Gdzieś tam jest budynek z lat dwudziestych, tutaj jest czysta sytuacja, jest po prostu małżeństwo, jest działka. Trzeba tylko sprawdzić dokumenty, czy są pozwolenia w odpowiednim czasie, czy dziennik budowy jest prawidłowo prowadzony i tak dalej. <laughs> Także ja bardzo chętnie Wam pomogę, ja bardzo chętnie doradzę, jeśli tylko się do mnie zgłosicie. A powiem Wam jeszcze jedną rzecz, że dzisiaj też do mnie rano zadzwoniła pani, która kilka lat temu em, posiłkowała się moją usługą w napisaniu, e, e, wynajęciu właściwie domu, to, to też mi daje tylko takie przekonanie, że robię dobrze pewne rzeczy, bo skoro ludzie mają zapamiętany mój numer telefonu, to znaczy, że jestem w ich głowach w sytuacji, gdy tego potrzebują. I to jest dla mnie najlepsze podziękowanie. Oczywiście, jeśli będziecie w stanie wesprzeć mnie finansowo na Patronite, Anna Strzelczyk, będę wdzięczna, bo każda złotówka jest dla mnie ważna, tak jak każdy temat. Dzisiaj serdecznie dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że już wkrótce z kolejnym tematem do Was przyjdę i to wcale nie z takim łatwym, bo jak zwykle na moim kanale Nieruchomości bez ściemy opowiadam tak, jak jest. Zamieniam czasem tylko imiona. Za dziś dziękuję, serdecznie Was pozdrawiam. Wasza Anka.